Witam serdecznie przybyłych zawodników Ikara, zaproszonych gości, działaczy, zarząd,
Jeszcze stary.
stary zarząd, tak. Dzisiaj spotykamy się w celu wybrania nowych władz klubu, sprawozdania z poprzedniej kadencji,
I omówienia zmian, które na pewno
no i omówienia kilku zmian, które mają się dokonać w klubie, tak? No i mamy tutaj dosyć dużo spraw do omówienia, załatwienia. Także proszę tutaj o dalszy ciąg prowadzenia Sebastiana Baśkiewicza.
Przede wszystkim witam działaczy, jak prezes mówił, aktualnych członków zarządu, byłych członków zarządu, tych, co będą członkami zarządu, no i przede wszystkim zawodników, bo bez was tak naprawdę klubu by nie było i nie byłoby, nie byłoby, nie byłoby zespołu.
Jeszcze jeden Buziacki.
Jedzie ktoś?
Tak.
Musimy przejść do części też formalnych, tak, bo tutaj kadencja klubu trwa dwa lata zgodnie z statutem. Ona już upłynęła w, w okresie tam wczesnej wiosny, późnej zimy. Nie było czasu, żeby się spotkać, bo rozgrywki trwały. Ustaliliśmy sobie, żeby, że wszelkie zmiany yy, nastąpią po, po sezonie rozgrywkowym. Taki czas nastąpił. Dzisiaj mamy tak zwany okres ten przygotowawczy, czy ten czas przerwy między rozgrywkami. Dużo zmian też, dużo zmian też, jeżeli chodzi o, o sposób prowadzenia rozgrywek, bo jak wiecie, od pierwszego lipca wszystkie rozgrywki w Polsce przejęły wojewódzkie związki piłki nożnej, a więc tak naprawdę wszystkie okręgowe związki piłki nożnej zakończyły swoją działalność na dzień trzydziestego czerwca i wszystkie rozgrywki prowadzone są w Polsce przez wojewódzkie związki piłki nożnej. Natomiast jakby w Koszalinie jest delegatura tylko Zachodniopomorskiego Związku Piłki Nożnej, a więc te zmiany, które już nas dotyczą, wszystkich klubów sportowych, nie tylko klubów sportowych. W tej kadencji, która trwała dwa lata, w zarządzie był pan Mieczysław Serafin jako prezes, Adam Wnuczko, który jest nieobecny, przepraszam dzisiaj telefonicznie, będziemy, będziemy się zresztą nim łączyli przez <laughs> wideo, ale tak, e, ponieważ jest, jest, jest we Wrocławiu, telekonferencja, nie tak, we Wrocławiu jest na, na szkoleniu z, z pracy, więc to nie mógł.
Na Skype'ie.
Pan Ryszard Pawlonka, członek, Otto Leske, członek, Józef Jachewicz, nieobecny członek, Henryk Mich i Henryk Serafin, obecni członkowie zarządu. Kadencja upływa w dniu dzisiejszym. Kolejny punkt to będzie udzielenie absolutorium dla ustępującego zarządu. Jest to uchwała numer jeden dla zarządu klubu o udzieleniu absolutorium za rok dwa tysiące osiemnasty. Taką uchwałę musimy przegłosować. Kto jest z panów za udzieleniem absolutorium? Proszę o podniesienie ręki. Formalność musi stać się zadość. Kto jest przeciw? Ktoś się wstrzymał? Nie, także bardzo dziękuję. No i kolejny punkt piąty. Ja na razie te formalne rzeczy próbuję przebrnąć szybko, żeby, mówię, żeby to nie przedłużać. To jest wybór zarządu i prezesa. Umówiliśmy się dzisiaj tutaj formalnie z prezesem, że zawodnicy nie wchodzą w skład zarządu klubu, bo zawodnicy są do tego, żeby bawić się i grać, a zarząd jest do tego, żeby działać i pozyskiwać środki finansowe i stwarzać warunki do tego, żeby żeby ten klub istniał. O tyle jest dobra sytuacja, że tak naprawdę w klubie w Krosinie nikt nie zarabia żadnych pieniędzy, w sensie mówię tutaj o, o zawodnikach, nikt nie jest na żadnych pensjach, nie jest na stypendiach. My mamy skromny budżet, tak naprawdę budżet w, w granicach czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy, zamykamy się w tych środkach, no i staramy się jakoś to realizować w miarę rozsądnie, tak żeby, żeby to no, wystarczało na wszystkie rzeczy i nie, nie na wszystkie rzeczy wystarcza. Duże jest tutaj zaangażowanie, nie ukrywam, pana Mietka Serafina i tu duże podziękowania, bo nie pytam, ile środków finansowych dokłada, bo na pewno nie powie, żeby też pani Mariola nie wiedziała. Jest niezmiernie duża pomoc tutaj sołtysa, którego też nie pytam, ile dokłada, bo żeby pani Danka nie wiedziała. W sensie tutaj działalności i dbania o boisko. Duża jest pomoc tutaj gminy Świdwin, tutaj podziękowania na ręce pana zastępcy, dla pana wójta, ponieważ gmina wspiera i organizacyjnie, i finansowo, i również tutaj poprzez pracowników na boisku, a więc tutaj, no i tutaj duża jest też pomoc ze strony Awatara, o której później powiemy, bo mamy jakiś pomysł na to wszystko, jak to ma funkcjonować. A więc yy, musimy przede wszystkim, jeżeli wyłonić kandydata na prezesa, czy, czy, czy ktoś jest chętny, yy, no bo to zawsze jest najtrudniejszy yy, ten, yy, punkt zebrania, yy, znaleźć chętnego na prezesa klubu. Yy, nie usłyszałem, co powiedziałeś mi. Myśli mi. A więc panie Mietku, ja tutaj jako przewodniczący zebrania proponuję pana na, na prezesa klubu. Jeżeli jest inna kandydatura, to będziemy głosować w sposób tajny. Jeżeli nie będzie innej kandydatury, to przegłosujemy w sposób jawny, ale najpierw, jeżeli, jeżeli żeby było formalnie załatwione, to pan musi wyrazić zgodę na kandydowanie na prezesa klubu. Czy pan, panie Mietku, wyraża zgodę?
Mamy naszą.
<laughs> Ciężko to, ciężko to przeszło. Skromno. I panowie, czy jest jakaś inna kandydatura na prezesa klubu? Nie ma, a więc uważam, że w sposób jawny przegłosujemy pana Mieczysława Serafina na prezesa klubu Jedność Ikar Krosino. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Dziękuję jednogłośnie, panie Mietku. To muszę tutaj wspomnieć tutaj o, o, o no jakby głównym sponsorze, oprócz gminy Świdwin, która y, finansuje, finansuje część formal, formalną, to tutaj nieformalną część finansuje główny sponsor, czy pan, pan Henryk Serafin. Gdyby nie, nie pana pomoc, to tak naprawdę podejrzewam, żebyśmy żadnego roku nie zamknęli finansowo, także tutaj przede wszystkim no, liczymy też na wsparcie na kolejne lata i, i to, że będzie pan kandydował do, do zarządu, no bo, bo przede wszystkim o takich ludzi chodzi, tak? To co mówiłem wcześniej, jeżeli ktoś tylko przychodzi po to, żeby być na zebraniu, no to, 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 nie, nie, to nie. Kto ma ochotę działać w klubie, przede wszystkim ustępujący zarząd Bo, bo każdy ma prawo się zmęczyć i, i nie chcieć już pracować, tak? Tutaj nikt nikogo nie ocenia. Dziękujemy za dotychczasową współpracę. Pytanie, panie Henku, czy pan wyraża zgodę na kandydowanie członka zarządu?
Tak.
Panie Henku, pan wyraża zgodę? Dalej mam. Jarek wyraża zgodę? Wyraża zgodę, dobra. I pan Tadeusz Głuchowski wyraża zgodę?
Tak.
I sprawa jest jasna. A więc mamy w składzie, yy, musimy policzyć. Pan raz
Raz, dwa, trzy, cztery.
i pan Otek, nie masz wyjścia, pan wyraża zgodę. Pięć. Pięć, tak? Czyli mamy raz, dwa, trzy, bo pan Mietka też liczymy jako siedem osób.
Sekretarz nie.
Czyli raz, dwa, trzy, tak? Cztery, pięć, sześć. Jednego nam brakuje.
Sześć plus prezes. Plus prezes, to masz siedem.
Nie, prezesa liczyłem.
A Adam?
A i Adama. I teraz zadzwonimy do Adama. Formalnie musimy...
Czekaj, z, z, upewnimy się.
Tak.
No dzień dobry, panie Adamie. Tak, tak, jak, tak jak mówiłem, dzwonię, świadkami tej rozmowy jest trzydzieści parę osób w świetlicy w Krosinie, więc nie możemy o tematach prywatnych rozmawiać.
Klub seniora. Klub seniora.
Także tematy kontrakt, kontraktowe to później omówimy. A teraz y, musisz wyrazić oficjalnie zgodę na bycie w dalszym ciągu członkiem zarządu w tej samej roli, w której byłeś ostatnio, tak? Bo sprawdzałeś się, więc chcielibyśmy, żebyś dalej został i musisz oficjalnie głośno powiedzieć tak. Dobrze, dziękuję, nie przeszkadzamy ci. Brawo dla ciebie. Gadamy się do później. Cześć.
Ja powiem tylko tak, że Adam jest dostępny i zawsze, jeżeli jest kwestia podpisania dokumentów, bo zgodnie z statutem dokumenty wszystkie podpisują dwu, dwie osoby, prezes i, i sekretarz. Tak jest, tak jest statut. A więc Adam jest na tyle dostępny, że zawsze jak jest coś pilnego do załatwienia, to, to jadąc do pracy zajeżdża, więc też zależało nam o tym, na tym, żeby to była osoba taka mobilna, dostępna, no bo, to, bo jest wiele rzeczy w ciągu roku, które trzeba podpisywać i sprawy związane z pracownikiem i tam inne rzeczy, nie będę tłumaczył. A więc Adam, jeżeli Adam wyraził zgodę, to zarząd w składzie prezes Mieczysław Serafin i teraz, i teraz właśnie kwestia jeszcze głosowania się zarządu, tak? Bo teraz mamy tak, mamy stanowisko prezesa, sekretarza, Adam Wnuczko, to wtedy nie musielibyśmy zmieniać pieczątki. <laughs> I mamy wiceprezesa i członków zarządu. I później musimy dokonać wyboru komisji rewizyjnej. Zanim, zanim przejdziemy do, do tego kwestii jakby tutaj yy, ukonstytuowania się członków zarządu, to ważną, istotną rzeczą, o którą należy powiedzieć, jest jakby to, yy, dlaczego się pojawił tutaj pan Tadeusz Głuchowski. Yy, Trwały jakieś tam rozmowy Marcina i pana Mietka yy, przez dłuższy czas yy, z panem Głuchowskim, yy, po to, żeby też jakby yy, połączyć działania tych stowarzyszeń, mówię tu o Krosina i, i Rusinowa, żeby się nie rozdrabniać na pewne sprawy, ponieważ to powoduje, że przede wszystkim środki finansowe są rozdrabniane na obsługę administracyjną i inne rzeczy, jak również tych zawodników brakuje i to czasami to tak, że, że jeden mógłby grać tu lub w jednym klubie, a są formalnie dwa inne stowarzyszenia, które nie mogą później w ekstranecie widnieć i, i, i byłby problem. Pan Tadeusz się długo zastanawiał Yy, czy, w ogóle, czy się na to zgodzi. Wiem, że tam rozmowy prowadził Marcin, ja się w to nie, nie, nie włączałem. Ostatecznie wyraził zgodę na działalność jakby tutaj w klubie wspólnym. Dlatego też jakby będzie miał tu jakąś jakby swoją odpowiedzialność za, za grupy młodzieżowe, o której później mówimy, w funkcji wiceprezesa. A więc propozycja jest taka, żeby zarząd składał się z osób: Mieczysław Serafin, prezes, sekretarz Adam Wnuczko, wiceprezes Tadeusz Głuchowski, członkowie Henryk Serafin, Henryk Mich i Jarosław Pisarczyk. I Otto Leske. Dobrze, wszyscy, siedmiu. Czy panowie, czy inaczej, czy, pa, czy wszyscy, całe zebranie na to wyraża zgodę, żeby tak to funkcjonowało? Musimy formalnie to przegłosować. A więc to jest za zarządem klubu siedmioosobowym w składzie.
To
Mieczysław Serafin, prezes, sekretarz Adam Wnuczko, wiceprezes Tadeusz Głuchowski i członkowie Henryk Serafin, Henryk Mich, yy, Otto Leske. Proszę o podniesienie ręki. Jeszcze raz.
Jarek, tak.
Jarek Pisarczyk, nie powiedziałem?
Pominąłeś, no ale wcześniej mówiłeś.
To jeszcze raz. Prezes Mieczysław Serafin, sekretarz Adam Wnuczko, wiceprezes Tadeusz Głuchowski, członek Henryk Serafin, członek Henryk Mich, członek Jarosław Pisarczyk, członek Otto Leske. Teraz powiedziałem dobrze. Dobra, to przepraszam, Jarek.
<laughs> Teraz się zgadzam.
Pominąłem cię gdzieś tutaj. A na mam napisane. No i musimy wybrać... Mm, a więc gratuluję zarządowi, bo jesteście już zarządem nowo wybranym. Gratuluję. Musimy dokonać również wyboru komisji rewizyjnej trzyosobowej. Propozycja jest taka, żeby w, żeby w komisji rewizyjnej znalazły się osoby Błażejczyk Piotr, tu jest kolega, tu o nim dalej jeszcze powiemy, jaki jest pomysł na Piotrka. Mateusz Kopeć, chudy, gdzie jesteś? Dobra. No i jest potrzebna nam jeszcze jedna osoba.
No najlepiej, żeby to nie był zawodnik, czyli... Muszę powiedzieć chyba ja, czy nie?
No nie wiem, czy ktoś tu jeszcze dodatkowo, kto nie ma żadnej tej.
To są sami zawodnicy. Dziewczyny mają awatar, to nie będziemy im głowy.
Nie bardzo, żeby to był zawodnik, tak? Bo my chcemy całkowicie wyłączyć tutaj z działalności.
No, czyli no to...
Więcej nikogo nie ma, Marcin to...
A Robert nie może?
Nie. Ani Robert, ja, ani ja, ani wójt nie może być.
To, to ja będę, nie? To ja nie tam. Tak, no, ja tylko
No to jeżeli nie ma innych, to przede wszystkim tak, Piotrek wyraża zgodę?
Wyrażam.
Dobra. Ma, y, Mateusz wyraża, wyraża zgodę? Marcin wyraża zgodę? To wy musicie, musicie, na chwilę, musicie na chwilę wyjść i się konstytuować.
Kwestia cenna do wydania kultury. Tak? Dobrze.
I dobrze, żebyś ty nie był przewodniczącym, bo żeby nie było to gdzieś tam jakieś...
Najlepiej chudy.
Tylko wódki nie